Witajcie z pierwszych prac pożniwnych. Zacząłem sobie wczoraj uprawiać pole, przygotowywać się już w sumie, można by tak to powiedzieć, pod wiosenne zasiewy. Mianowicie głęboszuję, a zarazem wysiewam poplony. Tutaj była pszenica Euforia. Pszenica, która w sumie można by powiedzieć, że spowodowała, że, byli, że jesteśmy cali w euforii. Nos mnie swędzi. Mówią, że to chyba na złość, czy tam na kłótnię, nie? Nie wiem. Która bardzo fajnie plonowała. Warunki do głęboszowania są dobre, bo nie jest mokro i nie jest sucho. Wydaje się, że jest tak optymalnie do pracy. Widać doskonale, zobaczcie, paski słomy. No to jest tak, jak się zrobi dobrą ochronę, czy też nawet bardzo dobrą ochronę. No i niestety ta słoma nie jest do końca idealna, nie jest taka, no krótko mówiąc, dojrzała w stu procentach. No i sieczkarnia ma z tym problem dość spory, jak widać, gdzie te zboże było tęgej, tęgiejsze, tęgsze, gdzie było gęstsze, no to tej słomy oczywiście jest zdecydowanie więcej, a gdzie było słabsze, to jest mniej. Krótko, tutaj nie ma nad czym dywagować. Mieszanka międzyplonowa jest od Michała, którego możecie znaleźć na przykład na Facebooku, nie wiem czy na YouTubie też, ale na Facebooku, Rancho Farm. A w zeszłym roku od niego też brałem częściowo te, te międzyplony. Słonecznik na pewno, facelia, groch i szczerze mówiąc coś jeszcze, ale nie wiem co tam, chyba miało być nawet dziesięć gatunków. Nie wiem, chyba że w międzyczasie później zapytam Michała, co tam jest, to napiszę wam w opisie filmu, co tam jeszcze mamy w tej mieszance. Natomiast... Oj, a co jest? Nie nacisnąłem, dobrze. I co chciałem powiedzieć? Natomiast co? Mamy przestój w koszeniu. Wczoraj wszyscy kosili, dzisiaj mamy wtorek. Wtorek. Który dzisiaj? Dziewiąty? Wczoraj dookoła wszyscy kosili, a my mieliśmy przestój, ponieważ gdzie nie wjechaliśmy, to było mokre zboże, koło piętnastu, szesnastu. Trochę to było takie irytujące, bo wszyscy koszą, a, a, my, a my nie. No ale skorzysta-, korzystając z okazji, jakieś tam inne rzeczy sobie porobiliśmy. A przy okazji wam może pokażę.
O, bo wjechaliśmy w pszenicę po kukurydzy, kukurydzy. Tam to w ogóle słoma jeszcze nie dojrzała, ale ziarno takie na pograniczu. Wjechaliśmy w e, Banatusa tego nasiennego, to już w ogóle mokry. E, najpierw może pokażę wam, jak wygląda pole. I teraz z bliska wygląda to fajnie. Widać, że ta ścierń jest zerwana. Fajnie wyciągnięta ku górze. Zobaczcie, takie tam bryły. No, na przykład w porównaniu do mojej nogi, więc takie coś o głębosz wyciąga. Natomiast z daleka, zobaczcie, słomy jest, tak jak wspomniałem, sporo. Nie jest to idealnie czarne, nie wygląda to po prostu, chyba krótko mówiąc, ładnie. No ale nie ma to wyglądać, ma to robić robotę. Pytanie, czy tą robotę będzie na pewno robiło? Zaraz wam powiem o swoich pierwszych przemyśleniach. Natomiast, tak jak wspomniałem, jest to przygotowanie pola pod wiosenne zasiewy. Do tej pory mieliśmy z tym problem taki, że no nie mając pługa, robiąc wszystko kultusem, kultus ma ciężki wał, dobijał tą ziemię i to wszystko było takie przez zimę, potem spadł śnieg i tak dalej. To wszystko było takie naprawdę twarde, zbite. Po głęboszu jest zdecydowanie lepiej, natomiast musimy jeszcze dojść do perfekcji wysiewu tych międzyplonów i to też zaraz wam pokażę, co nowego sobie umyśliłem, ale najpierw tak, do siódemki i proszę mi się tu nie śmiać, bo to jest tymczasowo, ale jak to tymczasowo się sprawdzi, to tak zostanie. Nie, żartuję, trzeba będzie to zmienić, ale zamontowałem amortyzator gazowy. On jest identyczny jak ten, który mam w sześć sześć dwadzieścia. W sumie wziąłem, dogadałem się, znaczy za, yy, pogadałem z chłopakami ze Spawmetu i od nich po prostu kupiłem. Yy, I powiem wam tak, amortyzuje to naprawdę fajnie. Udało mi się tak, wydaje mi się, dobrze to skonfigurować i nie, jest petarda, jest to jakby zupełnie inny ciągnik, zdecydowanie mniej skacze, e, dużo przyjemniej się jeździ, no i liczę na to, że całe zwolnice, cały ten przedni układ przeniesienia napędu, przednia oś, właśnie zwolnicami, chyba głównie ze zwolnicami, podziękuję mi za to, bo ten ciężar nie jest na sztywno umocowany i nie wali jak nie wiadomo co, gdy są jakieś tam dziury i to wszystko przechodzi nam później właśnie na ten przód. Więc to jest, myślę, prima sort. Wcale to nie było drogie, nie pamiętam, kilka stów. Cztery stówy czy jakoś tak, plus wężyki, także petarda, petarda naprawdę. Kolejna rzecz, kolejna rzecz, mianowicie tak. Aha, on cały czas chodzi. Patrzę, muszę wymienić, wymienić ten, ten, tak mi się wydaje. Yy, dobra, ten paseczek. Kolejna rzecz.
Tą belkę wysiewającą całą miałem na samym końcu. Nie chciałem się tego e, porządnie na razie montować, bo tak staram się wybrać jakiś taki konsensus, żeby to było dobrze. Po pierwsze chodzi o to, żeby spad od siewnika do tych lejków, czy jak to tam nazwać, to się inaczej nazywa, ale dobra, żeby był większy spad, więc zamocowałem je bliżej, przez co są też niżej. O, tu jest zasypane. Właśnie, ten minus już jest taki, że jak jadę ciut szybciej, a uwierzcie mi, że wcale szybko nie jadę, no to ta ziemia gdzieś tutaj nam się niestety zbiera. Widać, że to jest złapane na trytytki, na razie tam, aby się trzymało. E, nasiona stąd spadają gdzieś tak mniej więcej tutaj. Boję się, że będą trochę za głęboko zagrzebane, ale myślę, że będzie nie najgorzej. Dodatkowo zamontowałem tutaj na takich gumach przez rurkę, no taki dodatkowy jakby powiedzmy wspornik, który, dzięki któremu te węże nie opadają w dół. I to jest właśnie specjalnie na gumie, bo jest przymocowane do, do tych całych słupic, do tych tutaj, nie wiem jak to nazwać, śrub powiedzmy. I w razie jak ten ząb pracuje, no to tutaj nam też może sobie ta guma pracować. Dzięki temu mi się to nie zapycha, tak jak w zeszłym roku się zapychało dość namiętnie. Robię gdzieś na takie uczciwe czterdzieści centymetrów, chociaż chciałbym jeszcze go zgłębić bardziej. Aczkolwiek z drugiej strony zastanawiam się, czy ten ciągnik podoła, bo tak zazwyczaj jeżdżę tak jak teraz sześć, sześć na godzinę. No nie jest to zatrważająca prędkość. Na pewno przy tej prędkości dużo lepiej mają się elementy robocze, natomiast mniej ta ścierń jest uprawiona. Jakbym jechał szybciej, to te talerze, które są z tyłu, zdecydowanie lepiej by mieszały i by było bardziej czarno. No właśnie tak jak mówię, tylko pytanie, czy zależy nam na tym, żeby było czarno. Ja już sam nie wiem w sumie, na czym mi zależy. Zależy mi na pewno na spulchnieniu. O, i się kurna przypchało, no właśnie. Gdzieś ta słoma się nazbiera, dosyć nisko jadę i potrafi mi się zapchać bydla, no. Dosyć nisko jadę, więc, znaczy nisko, głęboko jadę, więc rama jest nisko. No i potrafi się przypchać. Nawigacja jest w kombajnie, nie ściągałem, bo tam się nie chciało. I teraz właśnie przede wszystkim zależy mi na tym, żeby było dobrze spulchnione, napowietrzona, żeby była ta gleba. Żeby przez zimę właśnie tak nie osiadła, nie zrobiła się taka twarda, zbita, bo tak jak wspomniałem tutaj pod jarę zasiewy, czy to groch, czy to kukurydzę.
No to zdecydowanie lepiej później, na przykład dużo łatwiej jest wcześniej wejść w pole, tak jak w tym roku, tak, w tym roku wiosną pod groch, gdzie już w marcu udało się na początku marca zasiać i w sumie ten groch dał rekordowy plon jak na ten rok. A to też właśnie była zasługa tego, że ta ziemia była tak uprawiona, a nie inaczej, ponieważ no nie została właśnie zbita po zimie, a wręcz przeciwnie, przyszedł mróz, pokruszył ją tam gdzieś, czy to na tych górkach gliniastych i tak dalej, więc dużo łatwiej się ją uprawiało. Natomiast jeżeli chodzi o same spostrzeżenia moje co do głęboszowania, to nie licząc hmm, kilku takich tam pojedynczych miejsc, w których zazwyczaj gdzieś tam gromadziła się woda, no bo każdy ma jakieś takie miejsca, w których ta woda się gromadzi, nie bez względu na to, czy mamy podeszwę płużną, czy nie mamy, e, jakie rośliny uprawiamy i tak dalej, i tak dalej, no to na każdym polu znajdzie się jakieś miejsce, w którym są jakieś zastoiska wodne. No i faktycznie nie licząc tych poszczególnych miejsc, e, tych zastoisk, no to ja jakichś takich super efektów głęboszowania nie zauważyłem. E, Nie zauważyłem, żeby jakoś rośliny się lepiej korzeniły, żeby ziemię w kolejnych latach łatwiej można było uprawić, żeby ta uprawa była przyjemniejsza, szybsza. Więc mam takie mieszane uczucia, wiecie, bo troszkę gdzieś tam zaczynam e, dochodzić do wniosku, że robimy coraz więcej różnych rzeczy mających poprawić nam właściwości gleby, zawartości pierwiastków w glebie i tak dalej, i tak dalej. Głęboszujemy, wprowadzamy międzyplony, mamy fajne zmianowanie. Okej, odbija nam się to na tym, że nie stosujemy, albo inaczej, ograniczyliśmy bardzo mocno nawozy e, przedsiewne, N P K, ogólnie N P K, bo tutaj też biorę pod uwagę groch e, i zasiewy rzepaku i po grochu tego azotu w ogóle nie dajemy. Co mi tutaj zapiszczał? Pojęcia nie mam. Czy to się wszystko kręci? Nie wiem. Nie, nie kręci się w ogóle wałek wysiewający. Ja, co za przygody dzisiaj. Wałek wysiewający się nie kręci. Co teraz? Idę zobaczyć, czy to się tam gdzieś nie zapchało. O, cię kręcę. Dobra, zaraz przyjdę. Okej, wszystko działa. Czy co okazuje się, że mam chyba, bo tak rozmawiałem z Łukaszem, yy, czyli Osobą, która wykonała, produkuje, producentem, można to tak nazwać, tego siewnika i no, okazuje się, że wszystko chodzi prawdopodobnie. Wina leży trochę po stronie ciągnika, gdyż bardzo mocno grzeje mi się tutaj te gniazdko trzypinowe, no i spada napięcie przez to. E, zobaczymy, chwilę postałem i teraz wszystko chodzi, jest ok. Zobaczymy, czy trzeba będzie płytkę wymienić, taką przetwornicę na mniejszą. To Łukasz mówi, że nie ma problemu, bo ma jakieś tam właśnie, które potrzebują mniejsze napięcie. Albo najlepiej by było nowe gniazdo pociągnąć bezpośrednio od akumulatora, no ale wiadomo jak to jest. Oj, dobra, słuchajcie, yy, przejdę jeszcze właśnie do tego głęboszowania, do tego wszystkiego, co robimy i tak dalej. To jest tak jak mówię, że z jednej strony my robimy naprawdę dużo po to, żeby... No, mi się tu przypchał, ale dobra, przejdziemy kawałek jeszcze. Robimy naprawdę, naprawdę wiele, żeby poprawić yy, tą kulturę gleby, próchnicę i tak dalej, i tak dalej. I tak jak powiedziałem, nie licząc tych kilku miejsc, tak jeżeli wracamy, wrócę się do głębosza, kilku miejsc, w których zniknęły zastoiska wodne, to nie widzę jakiegoś efektu, nie wiem, zerwania podeszwy tej uprawowej, bo czy robimy bezorkowo, czy orkowo, to nie ma większego znaczenia. Jakby nie jest tak, że po głęboszu nagle te plony są ua. No nie, a praktycznie już wszystkie pola głębosz zobaczyły. Głębosza, głębosz już był stosowany na każdym polu. Dodatkowo wprowadzania tych międzyplonów i tak dalej. No tutaj powiedzmy może być efekt właśnie taki, że stosujemy mniej nawozów. No dużo mniej, bo tak jak wspomniałem, pod, pod zboża, po rzepakach w ogóle nie daje. Większe nawożenie jest powiedzmy pod kukurydzę, stosunkowo ograniczone pod rzepak, ale też jest, to nie jest tak, że w ogóle nie ma. No po grochach co prawda nie było wcale, no w tym roku coś tam dam po grochach i zobaczymy, czy to <clears throat> będzie miało znaczenie, czy nie. Zaraz tutaj poprzeczniaki, to też zawsze wie tej słomy sporo. Zaraz sobie opuszczę maszynę. O! Jadę sobie na gazie ręcznym, że tak powiem, i... No i tak zaczynam się zastanawiać trochę, bo to tych zabiegów jest coraz więcej, koszta są też coraz większe.
Ale jakoś specjalnie nie przenosi nam się to na taki wizualny, odczuwalny zysk. Znowu jakaś kupa słomy. Odczuwalny zysk w postaci po prostu wyższego plonu, no bo na tym nam zależy. Oczywiście ja, tak jak wspomniałem, koszty trochę ograniczyłem, jeżeli chodzi o stosowanie nawozów, ale z drugiej strony, jakbym sobie policzył te wszystkie dodatkowe zabiegi, zakupy dodatkowych maszyn, e, zakupy międzyplonów, tych mieszanek międzyplonowych, bo one też nie są tanie. I to może się okazać, że to tak naprawdę chyba na jedno wyjdzie. Z drugiej strony no nie stosuję tyle nawozów, więc też nie zakwaszam, że tak powiem, tego środowiska, tej gleby. No wszystko ma swoje plusy i minusy, ale żeby jakoś tak powiedzieć, że to jest takie mega pozytywne i jest super ekstra i tak dalej, nie odważyłbym się tak powiedzieć. To na pewno. Teraz mi się znowu przypcha. Jest takie, takie miejsce niższe koło stawu. Zawsze jest, kurczę, bardziej zielono. Zawsze jest tego towaru więcej. No i zawsze ma się czym przypchać przez to. O. E, oczywiście ja nie mówię, żeby nie, nie, nie wysiewać międzyplonów. Absolutnie uważam, zawsze byłem zwolennikiem jakiś tam e, no dbania o tą glebę po prostu, krótko mówiąc, wprowadzenia tej materii i tak dalej. Tylko tak jak po sobie to widzę, no to chyba nie ma co oczekiwać jakichś tam mega spektakularnych efektów, chyba że naprawdę gdzieś tam pracujemy na glebie, która była zaniedbana, nie wiem, wzięliśmy jakąś dzierżawę i faktycznie ten głębosz może zrobi jakąś mega robotę i faktycznie te międzyplony też zrobią robotę. Może u nas też jest tak, że my no od bardzo dawna stosujemy już, e, wysiewamy u siebie międzyplony, mamy bogaty płodozmian, no co prawda głębosza nigdy nie mieliśmy i tak szczerze mówiąc trochę właśnie oczekiwałem tego, że e, pójdzie głębosz i nagle będzie efekt wow. No okazało się, że poszedł głębosz, a efektu wow jak nie było, tak nie ma i on mnie tutaj naprawdę ratuje pod kątem gdzieś tam ratuje, no chyba to nawet jest dobre słowo określenia, pod kątem tej upraw, upraw jakichś tam wiosennych, to, to naprawdę robi to robotę i, i dobrze to wygląda. O, wszystko działa jak należy. Jak wszystko działa, to od razu się pracować chce. Natomiast może tak zrobię. O, oczywiście sobie widzieli trochę. Natomiast tak jak wspomniałem, efektów wow nie ma i chyba za bardzo też nie ma się co, co łudzić, że będą jakieś tam super efekty. Oczywiście gdzieś tam te wszystkie prawa i tak dalej wymagają, nakłada, wymagają od nas pewnych działań, nakładają pewne obowiązki na nas.
No my robimy, że tak powiem, ponad program te wszystkie wytyczne, bo po prostu mamy dużo większy areał niż musimy, w którym za, na którym wysiewamy międzyplony. No ale po prostu tak mi pasuje i, no i uważam, że tu mimo wszystko jest dobre działanie. Chociaż tak jak wspomniałem, nie ma jakichś tam spektakularnych efektów. No. No i tyle. Kupę hektarów przed nami do uprawy. Eee, mase, tym masejem. Siódemką będziemy jeździli właśnie z głęboszem i z siewnikiem do poplonów. Natomiast ja sześć sześć dwadzieścia zaczepiam do kariera i po żniwach dostanie już bliźniaki. Będzie miał zaczepione i będę talerzówką leciał wszystkie rzepaczyska i tak dalej, i tak dalej. Także robota nam się trochę rozłoży na dwa ciągniki i też to będzie stosunkowo wtedy szybciej zrobione. Tata będzie jeździł jednym, ja będę jeździł drugim, więc ta robota na pewno będzie ubywała dość fajnie. To będzie na tyle, trzymajcie się, cześć!